Pokój i dobro, witam Was bardzo serdecznie. Tak, dzisiaj uroczystość Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, a więc również dzisiejsze słowo na dobranoc będzie o Matce Najświętszej. A znalazłem takie piękne rozważanie, piękną medytację napisaną przez Michela Quoista. On wkłada w usta Pana Jezusa takie piękne słowa, piękne rozważania i chciałbym się dzisiaj tym tekstem z Wami podzielić. Posłuchajcie. Mój najpiękniejszy pomysł to moja matka. Brakowało mi matki, więc uczyniłem ją. Uczyniłem Maryję moją matką, zanim ona mnie poczęła. Tak było pewniej. Teraz jestem naprawdę człowiekiem jak wszyscy ludzie. Niczego już im nie mam do pozazdroszczenia, bo i ja mam matkę. Prawdziwą. Brakowało mi tego. Matka moja nazywa się Maryja, mówi Bóg. Jej dusza jest przeczysta i pełna łaski. Jej ciało jest dziewicze i cała jest tak świetlana, że gdy byłem na ziemi, nigdy nie mogłem się jej dość napatrzeć, dość nasłuchać, nigdy dość napodziwiać. Moja matka jest tak piękna, że gdy porzuciłem wspaniałości nieba, nie czułem się przy niej obco. A przecież wiem, co to znaczy, mówi Bóg, być niesionym przez aniołów. Ale wierzcie mi, to nie warte ramion matki. Moja matka Maryja umarła, mówi Bóg. Odkąd znów wstąpiłem do nieba, brakowało mi jej. I ja jej byłem potrzebny. Więc powróciła do mnie z duszą i ciałem. Nie mogłem uczynić inaczej. Tak trzeba było, tak wypadało. Palce, które dotykały Boga, nie mogły być nieruchome. Oczy, które kontemplowały Boga, nie mogły trwać zamknięte. Usta, które całowały Boga, nie mogły zwiędnąć. To przeczyste ciało, które Boga przyoblekło w ciało, nie mogło zniszczeć zmieszane z ziemią. Nie mogłem. To było niemożliwe. To by mnie za wiele kosztowało. Chociaż jestem Bogiem, jestem jej synem. I nikt inny, tylko ja rozkazuję.
A potem, mówi Bóg, zrobiłem to również dla moich braci ludzi, żeby mieli w niebie matkę, prawdziwą, wziętą spośród nas, z ciałem i duszą, moją matkę. Już dokonane. Od chwili śmierci jest ze mną. Jej wniebowzięcie, jak mówią ludzie. Matka odnalazła syna, a syn matkę, z ciałem i duszą. Jedno obok drugiego na wieki. Gdybyż ludzie mogli przeniknąć piękno tej tajemnicy. Wreszcie uznali ją oficjalnie. Mój zastępca na ziemi, papież, ogłosił ją uroczyście. Przyjemnie, mówi Bóg, że jej przywileje są doceniane. Od czasu, gdy lud chrześcijański przeczuł tę wielką tajemnicę mojej synowskiej i braterskiej miłości. Niechże teraz więc z niej korzystają, mówi Bóg. Mają w niebie matkę, która nie spuszcza ich z oczu, z oczu cielesnych. Mają w niebie matkę, która ich kocha pełnym sercem, swoim sercem cielesnym. A ta matka to moja matka, patrząca na mnie tymi samymi oczami, kochająca mnie tym samym sercem. Gdyby ludzie byli przemyślni, korzystali z tego, powinni by domyślać się, że ja nie mogę niczego jej odmówić. Cóż chcecie? To moja matka. Chciałem tego i nie żałuję. Jedno naprzeciw drugiego, z ciałem i duszą, matka i syn. Wieczyście, matka i syn. <laughs> Piękne rozważania. Oj tak, moi drodzy, gdyby ludzie byli przemyślni, korzystaliby z tego wielkiego daru, który mamy, matkę w niebie, powinni by domyśleć się, że ja nie mogę niczego jej odmówić. Cóż chcecie, mówi Pan Jezus, to moja matka. Chciałem tego i nie żałuję. Piękne słowa o matce. Tak, kochani, mamy matkę w niebie. Może dzisiaj właśnie na zakończenie tego naszego wieczornego spotkania pomódlmy się wspólnie do tej naszej matki w niebie. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać. Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Wszystkiego dobrego, spokojnej nocy życzę i do zobaczenia, jak Pan Bóg pozwoli, jutro. Z Panem Bogiem.